Dobra, siema, siema wszystkich akwarystów, witam serdecznie.
Witamy w Założyć notatkę.
To jest moje akwarium, sto dwanaście litrów.
Przed.
Filmik sobie nagrywam, bo tak chciałem nagrać, mamy niedzielę.
Mamy gdzieś nieznaną ilość broni biologicznej zwanej szatańskim śniegiem.
Eee, obejrzałem filmik Pana Rybki. Tu się mówił, że rezygnuje, a ja ci powiem, chłopie, nagrywaj, nie pozostań, nie odchodź.
To jedna z najbardziej zabójczych substancji przenoszonych drogą powietrzną.
Fajne filmiki robisz.
To do kradzieży przyznała się dama urzędnika terrorystycznego.
A co on sobie myśli, co się obawia, to już twoja sprawa.
Wina spadła na nią.
Zostań na kanale i będzie wszystko ok.
A jednak dziewczynie powiedzą, że było inaczej.
Będzie chciał, to nagra film, będzie na kanał YouTube'a.
Próbujemy zidentyfikować osobę, którą wskazał sprawca.
A ty, chłopie, nie rezygnuj. Jestem za tobą i także no, myślę, że powrócisz na YouTube'a.
Biały mężczyzna około pięćdziesiąt. Wydawał rozkazy i kontrolował wymianę ofiar.
Po przemyśleniach nie poddawaj się i tyle, tak?
Nie ma go ważne.
Że jemu się coś nie podoba, że coś ci mówi, po prostu olej to, nie? I tyle w tym temacie. Tutaj moje akwarium sto dwanaście litrów się ładnie prezentuje, z wyniki czermus też, tęczanki, tam gdzieś kiryski posypywają i psiki ozdobne.
To Gregor Barowski. Specjalista do spraw Odpowiada za śmierć sześciorga agentów M S S. Najgroźniejszy człowiek w
A panie rybko, powracaj na YouTube'a, nie przejmuj się.
Żadnego w programie Wataha nie wystarczy, bo już nie
Yy, myślę, że kolega to nie kolega, no i tyle, no różnie to w życiu bywa.
Po dwudziestu lat nie żyje.
Trzeba mieć poprawkę na to wszystko.
Jeśli Barowski żyje,
Na razie, trzymajcie się, pozdrawiam.